Cześć, jestem Maciek. Co mi dały zajęcia z Piotrem Waligórskim? Na pewno to, że się dostałem do szkoły teatralnej. No, czy może być lepsza rekomendacja? Wydaje mi się, że nie. Piotr na pewno pomógł mi osobiście w przygotowaniach odkryć siebie. Wiadomo, że każdy z nas jest sobą, ale gdzieś czasem błądzimy i Piotr bardzo fajnie łączy te kropki i dzięki temu jesteśmy w stanie jakoś tam bardziej to wszystko poukładać w sobie na miejscu. I chyba to mi jakoś tak bardzo utkwiło, że jakoś tak odnalazłem siebie, że te kropki zostały połączone. Jestem na pierwszym roku we Wrocławiu, Wydział Aktorski.